Pięknie dziękujemy za walca i ostatni taniec w rundzie finałowej, Quick Step. No kochani, wy dzisiaj do nas tańczyliście, tańczyliście, tańczyliście i jeszcze tańczyć będziecie, bo jeszcze spotkamy się z wami w tańcach latynoamerykańskich. No ja wiem, no niestety, no trzeba było nie wchodzić do finału, to już byście byli dawno w domu. No tak to widzicie. No. Sami tak dobrze tańczyliście, jesteście w finale. No sami sobie zrobiliście taki ambaras, a później jeszcze obiadek i w ogóle. Quick Step, tańczymy. No drodzy Państwo, oni naprawdę już nie tańczyli. Teraz uwaga Państwo, pokażcie, że jesteście z nimi. Uwaga kibice. Startujemy, 3, hop, raz, dwa, trzy, cztery. I jeszcze trochę, drodzy Państwo, jeszcze chwila. Raz, dwa, trzy, cztery. I dziękujemy pięknie tancerzom tej grupy. No i kochani, nie mam dobrej wiadomości. Po raz kolejny trzeba się przebierać. Teraz do tańców latynoamerykańskich. I wracamy.